Cześć, cześć, witam wszystkich naprawdę bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym naszym drapingu. A co my tu mamy? No mamy taką bitwę, rywalizację, słuchajcie, mamy maluszki, mamy wszystkie rodzaje maluszków, czyli na szczęście, czas na kasę, lotek, uśmiechnij się i vabank. Dzisiaj będzie po prostu konkurencja. Zobaczymy, który z tych maluszków da nam najwięcej. No bo nie wierzę, żeby... Bo mamy po 5 każdego, żeby 25, żeby żaden nie wygrał. Chociaż z lotto <laughs> to różnie bywa, różnie bywa. No ale dobra, zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. No mam nadzieję, że jakieś fajne nagrody. Może główna, może. Ale przynajmniej naprawdę wam powiem, jestem ciekaw, która z nich wyjdzie najlepiej w tej takiej mini rywalizacji. Wszystkie są po kolei, to znaczy numerki, no tu są różne, ale one są z paczki zawsze po kolei. Więc nie ma tutaj tej losowości, czy ten, czy ten, czy ten, tylko jest po kolei, wszystkie są jak gdyby równo wzięte. W jednym momencie były kupowane, w jednej kolekturze, żeby nie było. Wszystko jest tutaj przejrzyste, przejrzyste. Tak się zastanawiam, wam powiem szczerze, właśnie, który... A stawiam, że vabank da najwięcej. Tak myślę, ale zobaczymy, jak to będzie. Jestem ciekaw, jak wy typujecie. Jeżeli macie ochotę na taką mini zabawę, to możecie już teraz napisać w komentarzu, możecie potem napisać, jak typowaliście. No i potem zweryfikować oczywiście, czy tutaj udało się wasze typy. Naprawdę jestem ciekaw, który z tych maluszków lubicie najbardziej, a może żadnego, a może któryś faktycznie przypadł wam najbardziej do gustu. No dobrze, myślę, że przechodzimy do naszej rywalizacji. Zanim jeszcze tylko zaczniemy, ja serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia tego czerwonego przycisku na dole, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić po prostu, żeby nie przegapić kolejnych odcinków ze zdrapkami, z gierkami lotto i jakiejś tam innej, myślę, że na pewno ciekawej aktywności. No dobra, zachęcam jeszcze, wiecie, łapeczka, komentarz, ale spokojnie. To już oczywiście jak chcecie. Dobra, jedziemy, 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 bo ja już chodzę cały, już mnie ręce świerzbią. <laughs> No dobra. Tu sobie, wiecie, odłożę tak na kubki, żeby mi się one nie pomieszały. I myślę, że jedziemy. Zobaczymy, jak tutaj w tym rankingu teraz wyjdzie na szczęście. Trzy takie same symbole, tak? Biedroneczka, woreczek, serduszko, biedroneczka druga, woreczek i serduszko trzecie, nie jest pustaczek, niestety.
Niestety pustak. Q, H i R. No dobrze, no to tu mamy na szczęście jak na razie 0. Zobaczymy, jak tutaj czas na kasę teraz podbije stawkę albo nie. Jedziemy trzy takie same kwoty. Jest złotóweczka, 5000, 5 zł, złotóweczka i złotóweczka. Mamy lidera, słuchajcie, mamy lidera, mamy niebieską koszulkę, żółtą, przepraszam, żółtą koszulkę lidera. Posiada aktualnie czas na kasę, ponieważ on nam dał zwrocik. Dobrze, tu mamy zwycięzcę. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Zobaczymy, czy lotek też pójdzie, a może już przeskoczy od razu czas na kasę. Jedziemy. Dwa słoniki mile widziane. Ślimak, krabik, wiewióreczka i puchacz. No dobra, sprawdzamy, czego nie wygraliśmy. Złotóweczki, czyli byłby remis. Jakby tu była wygrana, no to byłby remis z czas na kasę. Ale jak na razie cały czas wygrywa czas na kasę. No dobra, zobaczymy, jak uśmiechnij się. Tutaj mamy też, szukamy trzech identycznych symboli. Ostatnio była palma, palma, palma. Może i dziś tak będzie. Zobaczymy. Torba, klapek, cytrynka, torba, cytrynka. No, co my tu będziemy mieli? Torbę, cytrynkę. Cytrynka to jest złotóweczka, jak dobrze kojarzę. Już sprawdzamy dla pewności. GGG. Dokładnie złotóweczka. No to ex aequo tutaj mamy zwycięzców dwóch. Na razie mamy remis między czas na kasę i uśmiechnij się, ale słuchajcie, już tu vabank, mój faworyt, już się piekli i już tutaj też chcę coś tutaj ugrać na tym wyścigu. Szukamy tutaj trzynastki. Zobaczymy, w pierwszej grze jest dwunastka, w drugiej jest dwudziestka, osiemnastka, a w trzeciej jest szesnastka, piętnastka i dziewiętnastka. Niestety tutaj jest na razie pustak. Po pierwszej rundzie wygrywa czas na kasę i uśmiechnij się. No dobra, no to co? Początek drugiej rundy, słuchajcie. Jedziemy. Na szczęście. Worek. Biedronka. Biedronka druga. Diament. 7 i worek. O, niestety tutaj na szczęście cały czas w tyle bez żadnej wygranej.
Jak stawialiście na szczęście, no to kiepsko, jak na razie kiepsko, ale jak to w sporcie, słuchajcie. Póki piłka w grze, to gramy cały czas. Jeszcze i jeszcze może nas zaskoczyć to, na szczęście. No dobrze, czas na kasę. Zobaczymy, czy podwiększy stawkę, zostawi taką, jaką jest. 5 zł, stówka, stówka druga, 5 zł, 10 zł i 5000, szkoda, że nie 5 zł. Czyli niestety jest pustaczek. Mamy tutaj pustaczka. Pyk, lecisz, to pustaczkowa. No dobra, zobaczymy, co tutaj teraz lotek zrobi. Krabik, rybka, motylek i jest słonik. No proszę, lotek mówi, nie ma tak dobrze, nie ma tak dobrze, że tylko czas na kasę i uśmiechnij się. A co tutaj wygraliśmy? 1 złoty, no czyli również jest na tym podium wszyscy razem tutaj czas na kasę, uśmiechnij się i lotek mają po złotówkę. Ale zobaczymy, co teraz robi na to uśmiechnij się. Jedziemy. Palma U. Zaraz będą jeszcze dwie palmy. <laughs> Chyba byśmy mieli zwycięzcę wtedy. Cytrynka, kapelusik, ananasik, woda i nic. To już wiemy, że mamy pustaka niestety. I druga woda. P, G i M. Czyli tutaj nie wysunął się na prowadzenie. Dobra, vabank. Zobaczymy, jak tutaj vabank się nam zachowa. Tutaj szukamy 14. Wtedy była 13. Ciekawe, czy w następnym będzie 15. Szukamy tej 14. Jest! No kochani, jest pierwsza gra i jest 14. Mój faworyt. Zobaczymy. Jestem ciekaw, czy też wasz. Może wy na kogoś akurat innego postawiliście. Mamy 19 też. 11 tu, 12, 16 i 13. Czyli mamy jedną wygraną. Zobaczymy. Złotóweczka czy co? Złotóweczka, złotóweczka, czyli mamy, no słuchajcie. <laughs> Tylko na szczęście jest o jedno gorsze, a tak to wszystkie, czyli vabank, uśmiechnij się, lotek, czas na kasę po złotóweczce. No dobra, zobaczymy, bo tutaj na szczęście już całe chodzi, żeby też trochę tutaj zdobyć jakieś punkty w tej rywalizacji, w tej bitwie.
Serduszko, prezencik, siódemka, prezencik, 7 i 7, 7, czy prezencik. Co my tu mamy? Co to jest prezencik? Chyba złotówka, ale już sprawdzam. Dokładnie, no to mamy, słuchajcie, teraz remisik. Wszystkie dały nam po złotówkę. Ale jeszcze mamy kilku graczy w grze. Zobaczymy, jak tam czas na kasę. Dyszka, stówka, złotóweczka, 5000, dyszka i dyszka. Aj, złotóweczka, niestety. A tak już poczułem trochę tą dyszkę, ja wam powiem szczerze. G, E i P. Niestety lecisz do Koszalina. Zobaczymy, jak tutaj lotek. Owca, wiewiórka, królik i puchacz. Niestety tutaj jest też pustak. Ale zobaczymy, ile nie wygraliśmy. 5 zł. No tutaj na pewno by ładnie wtedy lotek wyszedł na prowadzenie. Dobra, uśmiechnij się. Jedziemy. Klapek, kapelusik, ananasik, kapelusik, klapek. I teraz, słuchajcie, będzie drugi, trzeci klapek. Trzymamy kciuki. Mocno. Teraz, słuchajcie, kciuki zacisnąć, łapeczkę w górze kliknąć, szybko subskrypcję, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje. I oddech, głęboki oddech i torba. Niestety jest pustaczek, bo torba tutaj nam wpadła. No niestety, no niestety. I P I M. Czyli cały czas mamy remis. No ale zobaczymy, jak tutaj vabank się zachowa. 11. To szukamy tej jedenastki. 16, 14, 20, 13, 15 i 12. Niestety jest pustaczek. No to wam powiem, podsumowanie trzeciej rundy jest po prostu no remis. No po prostu remis. Każdy ma po jedną zdrapkę wygraną i to jest właśnie zwrocik. Jakby tak się zakończyło, no to ewidentnie by oznaczało, że obojętnie, ja wiem, że to tak nie do końca działa, ale moglibyśmy tak określić, że obojętnie jaka zdrapka za złotówkę daje tak samo. No ale jeszcze nie kończymy. Jeszcze mamy czwartą i piątą rundę. Jedziemy. Czwarta runda, start. Zaczynamy oczywiście od na szczęścia.
Serce, prezencik, serce, diamencik, gwiazdka i będzie serce? Niestety jest diamencik. Jakby to były 3 diamenciki. O, to by było coś. Niestety cały czas ma na szczęście tylko złotóweczkę. To zobaczymy czas na kasę. 5 zł, 2 zł, stówka, stówka, dyszka i stówka. Ale by było, trzymamy kciuki, mocno zaciskamy. Dyszka niestety. Niestety dyszka, a nie stówka, czyli jest pustak. E, S i J. No to zobaczymy, jak tutaj te nasze słoniki teraz. Mamy rybkę, mamy motylek, mamy ślimaczek i mamy wiewiórę. Pustak, a było do wygrania 20 zł. No tu to już byśmy mieli na pewno zwycięzcę. Oj tak, nie chce mi się wierzyć, żeby w innych były jakieś takie kwoty. Chociaż może, jak główna się trafi. Ho, ho, to by było coś. No dobra, uśmiechnij się. Ja się już uśmiecham, bo się z wami naprawdę bardzo dobrze bawię i naprawdę mam nadzieję, że wy też. No dobra, jedziemy. Woda, cytrynka, palma, kapelusik, kapelusik i może kapelusik i cytrynka niestety. Jest pustaczek. Oj, ta runda czwarta, coś bardzo pusta, pusta, pusta bardzo. Same pustaczki. No dobra, ale może vabank tutaj w końcu podskoczył, że ja na niego tyle postawiłem, słuchajcie. Swoją tutaj na szal, bo potem powiecie, ale on się nie zna, on powiedział, że pewno vabank wygra, a to nie wygrał. <laughs> No dobra, to szukajmy tej piętnastki. 19, 12, 17, 14, 13 i 11. Ale ta czwarta runda dramatyczna, słuchajcie. Zawodnicy już zmęczeni, zachowawczo, nie dają wygranych.
P, W I J. Dokładnie, nie może być inaczej, pustaczek. No to co tu podsumowywać tą czwartą rundę wam powiem. No, same pustaczki, nikt ani trochę nie poszedł na prowadzenie. Cały czas mamy remis. Wszyscy mają po złotóweczce, po jednym zwrociku. No dobrze, ostatnia decydująca runda. Teraz zdrapki muszą się naprawdę zmobilizować, jeżeli chcą to zaszczytne miejsce najszczęśliwszej dzisiaj. Zdrapeczki za złotówkę. Jedziemy ze zdrapką na szczęście. Super 7. Tfu, super. Zwykłe 7. <laughs> Woreczek. Diamencik. Diamencik. O, jest szansa, jest szansa. 7. No, teraz na szczęście największa mobilizacja, bo jak teraz nie będzie wygranej, to już na pewno nie wysunie się na prowadzenie, może jedynie stracić. Gwiazdka, no niestety, niestety, na pewno nie będziemy mieli samodzielnego zwycięzcę w postaci na szczęście. Teraz jest jedynie dla zdrapki na szczęście nadzieja, że inni nie wygrają. Chociaż ja mam nadzieję, że tam będzie jeszcze dużo wygranych. <laughs> No dobrze, zobaczymy. Czas na kasę. 5000, 2 złote, złotóweczka, dyszka, złotóweczka i będzie. Jest złotóweczka, słuchajcie, czas na kasę prowadzi. Ma 2 złote i ma 2 zwroty na koncie. No pięknie. No pięknie, pięknie. Mamy chyba zwycięzcę, chociaż jeszcze mamy w grze Lotka, uśmiechnij się i vabank przecież. No to zobaczymy, czy słoniki tutaj powalczą o to zwycięstwo, czy już się poddały. Owca, koza, motylek i królik. Niestety lotto się poddało, lotek się poddał. Chciał nam dać 20 zł, ale się poddał. Przestraszył się zdrapki, czas na kasę. Jak na razie cały czas wygrywa zdrapka, czas na kasę. No dobra, uśmiechnij się. Będziemy walczyć.
Kapelusz, palma, ananasik, ananasik, palma i o, palma albo ananasik. Kapelusz niestety też. Wszyscy chyba przestraszyli się tej zdrapki. Czas na kasę. Uznali, ach, no to już przegrana, już niestety nie ma co walczyć. Jedyny tutaj vabank twardo mówi, będę walczył, będę walczył. Jedziemy, jedziemy z nim. 17, zobaczymy, czy to 17 gdzieś tutaj będzie. Jest 18, jest 15, jest 17. No to się robi teraz naprawdę emocjonująco. Zobaczymy jeszcze tu 20, 14 i 13. No to słuchajcie, teraz opcje mamy tylko i wyłącznie dwie. Albo będzie ex aequo wygrana, czas na kasę i vabank, a reszta pozostanie również ex aequo na drugim miejscu. Albo może być tak, że właśnie vabank wybije się na prowadzenie. No to słuchajcie, już raz to robiliśmy, ale możemy jeszcze raz. Zaciskamy mocno kciuki i sprawdzamy. I 2 złote i mamy zwycięzcę! Proszę Państwa, no i kurczę pieczone, no nie chcę powiedzieć inaczej, ale no kto miał rację? No Michu. A jednak ja powinienem w lotto grać, co nie? <laughs> Z takim szczęściem. Oj, a proszę, naprawdę napiszcie mi, kogo wy obstawialiście. Jeżeli interesuje was oczywiście taka zabawa w takie obstawianie na zdrapki. Mamy 3 razy H. Jest jak najbardziej wygrana. No i co? Ja wam pokażę tu pustaczki. Numerki oczywiście. 200, 199, 197, 196. Czas na kasę. 133, 132 i 131. Oczywiście mówię o pustaczkach. Lotek 45, 43, 42, 41. Uśmiechnij się. 72, 73, 74, 75. Tylko pierwsza wygrała. I vabank 43, 7, 47, 46, 47, 49. Przepraszam, zająknąłem się.
No to słuchajcie, czas na wyniki. Mamy tutaj tak, żebym teraz nie pomylił. Trzecie miejsce na podium. Ex aequo zajęło Na szczęście, Uśmiechnij się i Lotek. A numerki są 198, 71 i 44. I tu mamy trzecie miejsce, czyli brązowy medal. Srebrny medal zajęło tutaj oto zdrapeczka Czas na kasę z numerkami 130 i 134, a mianowicie dały dwa zwroty. Nie powiem, chociaż jak wiecie, tutaj mamy też same zwroty, czyli mamy po złotóweczce, a tu mamy 2 złote, dlatego właśnie srebro. Dlatego właśnie srebro, bo tu mamy dwa zwrociki. No i złoty medal, który owszem, też ma dwie zdrapki wygrane, ale za to potężniejsze, bo jeden jest zwrocik z numerkiem 48, no i podwojenie stawki z numerkiem 45. I tutaj należy się złoty medal właśnie dla tej zdrapki. A ile mamy suma, już sobie liczymy. Wy pewno już w głowie policzyliście, ale ja nie umiem tak liczyć. Nie, bez kalkulatora. <laughs> Zaraz jedziemy. Złotóweczka, 2 złote, 3 złote, 4 złote, 5 złote, 6 złote, 7 zł i 8 zł na 25 wydanych. No nie jest to jakaś szałowa wygrana, ale coś tam wpadło, pobawiliśmy się. Dla mnie też jest pytanie, czy podoba wam się tego typu rodzaj zdrapingu, czy wolicie raczej taki standardowy nasz miksik, żeby były tam te za złotówkę, za dwójkę, za trójkę, po prostu drapiemy, czy właśnie takie bitwy, czy właśnie raz takie, raz takie. Myślę, że to by było fajne, raz coś innego, raz taki standardowy miksik. Ale bardzo będzie mi miło, jakbyście napisali, czy wolicie takie normalne odcinki, czy wolicie właśnie tego typu. No i oczywiście mam nadzieję, że napiszecie mi, jak wy obstawialiście, na kogo tu stawialiście. No, o dziwo, mój faworyt wygrał, bo faktycznie na ten vabank, nie wiem czemu, <laughs> ale właśnie na niego postawiłem. Dobrze, ja wam naprawdę bardzo dziękuję za oglądanie, że byliście tutaj ze mną, że trzymaliście mocno kciuki.
Bardzo zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia tego czerwonego przycisku, kliknięcia z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić tego momentu, jak kiedyś wydrapiemy tą wielką, główną wygraną. Oczywiście zachęcam również do zostawienia łapeczki w górę, jakiś miły komentarz pod filmem. Wszystkie komentarze czytam, na wszystkie staram się odpisywać. Naprawdę bardzo mi zależy na takiej integracji z wami, na takim faktycznie, żebyś to był między nami taki kontakt, żeby to było nasze spotkanie, a nie taki po prostu filmik do obejrzenia, tylko żebyśmy faktycznie tworzyli jakąś taką miłą, fajną społeczność. Dobrze, jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia. Cześć!